Cześć wszystkim, z tej strony Jakub Martewicz, twórca komiksów Henryk Kaydan, Żarłak i Kocia Planeta oraz nadchodzącego komiksu Eurydyka. I dzisiaj chciałem Wam pokazać, tak trochę polecić też komiks, który niedawno wpadł mi w ręce. Dostałem go już tam chyba z tydzień temu, ale dopiero teraz mogłem się przyjrzeć, bo nie miałem w ogóle czasu ostatnio. David Mazzucchelli's Daredevil Born Again Artisan Edition. To jest reprodukcja całego komiksu, tego, który tu pewnie znacie dobrze w trade paperbacku, akurat w mojej wersji, ale został oryginalnie wydany w, w serii Daredevil. To jest wydanie, które reprodukuje całość tego komiksu z oryginalnych plansz. I wydaje mi się, z tego co pobieżnie teraz przyjrzałem, że to jest w ogóle wszystkie plansze Mazzucchelli miał zachowane i dlatego można było spokojnie zrobić bez żadnych braków taką właśnie fajną edycję. Rozmiar jest trochę mniejszy niż, na pewno jest mniejszy niż ten wielki gigant Todda McFarlane'a, który niedawno pokazywałem też. I to jest chyba wersja pomniejszona też wydania, które reprodukuje plansze w ich oryginalnym rozmiarze. To wydanie jest trochę mniejsze, jak widać ono jest zbliżone do oryginału y, amerykańskiego wydania, nie planszy, tylko wydania. Tak mniej więcej A cztery plus trochę, nawet nie A trzy, także plansze są pomniejszone, ale w ogóle mi to nie przeszkadza. Bardzo chętnie bym łyknął nawet takie wydanie jeszcze jedno McFarlane'a na przykład w tym rozmiarze, żeby wygodniej je przeglądać. Mi akurat pomniejszenie trochę nie, jakieś tam niewielkie nie przeszkadza. Wręcz przeciwnie, mogę sobie to do kawki przejrzeć. Także super się to ogląda. Zobaczcie, jaki świetny warsztat Mazzucchelliego, jakie fajne wzorki tutaj nakładał na... Nie wiem, jak on to robił, czy to był jakiś overlay akurat tutaj, czy to był jakiś wycin, wy, wycięty taki wzorek. Um, wiem, że stosował Duo Shade. Zaraz powiem, co to jest Duo Shade, jak znajdę gdzieś jakiś przykład, ale nie wiem, czy akurat to jest Duo Shade. Możliwe, że tak. Zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. Patrzcie, jaki fajny śnieg robiony korektorem. Korektorem można cuda zdziałać. O, tu fajny przykład dymu zrobionego też korektorem. O, tu też taki właśnie... O, o Duo Shade to jest to. To jest takie, to jest taki specjalny papier. Widzicie, takie żół, żółte cienie. To jest taki specjalny papier, był kiedyś produkowany, który po nałożeniu specjalnych chemikaliów, w zależności od rodzaju chemikal, chemikaliów, dawał różnego rodzaju takie paterny, takie wzory. I tu jest fajny, fajny, fajny przykład, że ta marynarka ma różne, raz paski, raz kropki, tu jeszcze jakieś inne są delikatniej, mocniej. Nie wiem dokładnie, jak to tam wyglądało, bo tego się już niestety nie produkuje. Próbowałem to kupić kiedyś, ale nie ma tego już ogólnie dostępnego. Trzeba by gdzieś szukać i pewnie nie ma tego dużo. I jest drogie, więc dałem sobie spokój, ale generalnie fajny, fajny bajer, jak ktoś lubi takie rysowanie na oryginałach. I w ogóle John Byrne też dużo stosował tego. Wiem, że stosował to w serii Namor, stosował to w serii O M A C, tej inspirowanej Jackiem Kirbym. Super miniseria, w ogóle cztery takie fajne wydania albumowe, też polecam serdecznie. O, tu znowu. Super.
Ekstra to wygląda. Nie wiem, co to są za okładki. Jakieś takie nowe okładki, takie bardziej w stylu Bruce'a Timma, trochę ten styl. Też widzę Mazzucchelli, ale już nie taki jak tu. Kiedyś w ogóle nie lubiłem Mazzucchellego za bardzo. Wydawał mi się trochę, trochę taki powszedni, ale oczywiście dzisiaj myślę, że potrafię go już w pełni docenić. To jest fajne ujęcie Kingpina, bo ono daje masę Kingpina. Nie tylko samym ciężarem rysunku, przy Mazzucchelli jest bardzo dobry, ale też w tym, że tu jest wkoło pusto. Jakby Mazzucchelli tu walnął jakieś szafki, coś albo miasto, to nie byłoby tej masy i nie byłoby tego efektu Kingpina, tego spokoju. To też bardzo trudne do oddania w słowach, bardzo myślę trudne do takiego zgryzienia, na przykład jak się naukowo zanalizować to, jak rysownik do tego podchodzi, ale to jest po prostu kwestia wyczucia, świetne wyczucie. Ciężar, cień, brr, podstawa, Kingpin jest ciężki i patrzy w okno. Nie wiem, może tu jakieś budynki potem naniesiono. Yy, musiałbym zobaczyć i możemy nawet to sprawdzić. Yy, mam pod ręką, yy, mam pod ręką wydanie, więc szybko sobie przewrócimy na tę stronę. Yy, zaraz znajdziemy. Ale, ale wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. Co to za strona? To jest dwa dwa osiem, strona cztery. To jedziemy. dwa dwa osiem. To jest dwa dwa dziewięć. dwa dwa osiem, strona cztery. No proszę. To będzie wcześniej. Sorry, strona sześć. O! Tak dobrze czułem, że coś tu nanieśli. Jak, jakieś, jakieś wzorki, ale i tak zrobili to w taki sposób kolorowy, że, e, że tego tak, że to tak aż nie razi. I tak Kingpin jest na pierwszym planie, co moim zdaniem atrakcyjnie to wygląda tutaj również też. Ale, ale generalnie sam rysunek też świet, świetnie, świetnie oddaje taką Kingpina, który jest takim potężnym wrogiem, zawsze robiony jest na takiego wielkiego masterminda inteligentnego. Świetne efekty tuszem i korektorem. Bajerancko to wygląda. W ogóle to, ta reprodukcja, o świetna, słynna okładka. Nie wiem, czy jest ktoś, kto nie zna tej super okładki. Zobaczcie, jak, jak kiedyś robiono te, tu są też reprodukcje tych folii, które kiedyś, overlays, które robiono, żeby uzyskać odpowiednie efekty. Patrzcie. To jest też reprodukcja tego. Nie wszystkie się zachowały widocznie. Myślę, że ten Kingpin poprzed-, poprzedni też był takim overlayem robiony, te budynki, ale, ale to jest tak. I dla porównania możemy zobaczyć, jak to wyglądało. dwa dwa dziewięć, dwa dwa dziewięć i zobaczymy issue two two nine. O, tak to zrobili. Niebies-, na niebiesko to się barwiło. Nie wiem, jak to wygląda. To wydaje mi się, że w oryginale to była bardziej taka folia niż taki, Takie, takie matowa folia, to, to była taka po prostu folia, na której się rysowało jakimś tam, nie wiem, czy tuszem, czy czym. Nie wiem, jak to trzymało, ale, ale jakoś widocznie tak. Natomiast zobaczcie, jak się kiedyś robiło. Dzisiaj bez problemu by się to zrobiło na komputerze, w ogóle wham, bam, thank you, ma'am. Nie ma żadnej sprawy, ale wtedy to była brocha duża, żeby to zrobić. Myślę, że to było bardzo efekt, który oni chcieli osiągnąć, a nie za bardzo wiedzieli, jak to zrobić w inny sposób. Byłoby to pewnie trud-, trudne do osiągnięcia przez kolorystę, więc zajął się tym sam Mazzucchelli, rysując ten overlay. Tu też duo shade, dużo tego duo shade'u. Zobaczcie, jakie to fajne cieniowanie daje. Nie skupiam się na komiksie, bo komiksu nie znam, szczerze mówiąc. Wiem, że jest dobry, muszę go przeczytać, ale, ale bardziej mnie interesuje strona narracyjno-graficzna. Okej, tu jest też podobny, nie będę go szukał już, ale sami sobie możecie sprawdzić, ale jak macie w domu, ale zobaczcie, jaki, y, jakie fajne też efekty budynkowe na tej folii. I fajnie, że są te reprodukcje. To dodaje takiego trochę realizmu do tych, y, takiego wglądu w warsztat. Także generalnie polecam. Sam jestem zafascynowany teraz. O, kolejny przykład, gdzie tu też pewnie było jakieś kolorowe budynki, taki overlay. Tego jest tu sporo w tej, przynajmniej kilka, kilkanaście pewnie. Musiałbym policzyć, ale super to wygląda. Jak sami widzicie, yy, wygląda to bardzo atrakcyjnie. Jeszcze jeden fajny shot Kingpina. Nawet widać zarysy tuszu lekkie. Nie, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. W ogóle przepraszam Was serdecznie, że mam takie brudne ręce. One są umyte. Nie, żebym węgiel <laughs> zbierał nocami, ok, ani się czaił na pociągi albo coś, ale, ale po prostu po rysowaniu plansz jeszcze mi zostały takie fajerwerki, więc to się zdarza. A mam nadzieję, że nie za bardzo zabrudzę to wydanie. Trudno, do trumny nie wezmę. Ma być do inspiracji, a nie do, na półkę. O, kolejny taki przykład. Saved. Super w ogóle są te okładki. Bardzo podobne do okładek Millera, takie ikoniczne. W ogóle seria Daredevil to jest coś, co w Polsce chyba nigdy tak za moich młodych czasów nie było za bardzo znane, a to jest też seria, która swego czasu dzięki Millerowi bardzo się wybiła i, i myślę, że ma wiele interesującego do, do pokazania. Eee, o, i tu jeszcze jedziemy. Wszystko wydaje mi się reprodukowane z oryginałów. Nie widzę żadnych kseroksów, przeglądając pobieżnie. Super efekt korektora na, na więzieniu, na, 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 na kratach. Super pomysł. Um, albo też musiał to zrobić, bo się zorientował, że wszystko jest za czarne. W każdym razie super to wyszło. Um, ale wszystko, jak widzicie, ma te blue lines, jest skanowane w kolorze, nie w czerni i bieli, więc oddaje te... O, świet, świetny efekt tutaj, Armageddon. Eee, świetne efekty, tu też, też jakieś, jakieś podkłady, to duo shade. Widziałem też na planszach na przykład Breyfogla, on dużo takich wycinków też używa. To chyba nie jest duo shade, to są też, oni też używali takich jakichś wycinanych fragmentów papieru, które, które tam dawały różne wzorki. Nie wiem, czy oni mieli takie, kupowali jakieś, czy, czy to, jak to działało, ale też się z tym spotkałem często w komiksach lat osiemdziesiątych.
I to wszystko naklejone na planszę. Duo Shade to nie jest naklejone. Duo Shade to jest chyba taki papier specjalny, a nie, nic się tam nie nakleja. Okej, też fajna wklejka. Widać, że to robił jakoś, wycinał i wklejał. Słońce podkreślone czerwonym kolorem, żeby kolorysta widział. Surprint. Overlay yellow red, czyli tu wskazówka dla kolorysty, jak to zrobić. Super w ogóle, w ogóle. O, zobaczcie jak, jak tutaj zadziałali, jak ile dali. Jeszcze tu pewnie liternik nakładał litery, jakiś tam technik pewnie na końcu jeszcze tu wszystko masował, żeby to wyglądało. Ekstra, ekstra takie, ekstra rzecz dla ludzi, którzy się pasjonują oryginalnym artem. Ja do nich należę, więc super mi się to czyta i myślę, że przeczytam ten komiks w tej edycji, a potem pewnie sięgnę potem, żeby, żeby sobie porównać, bo, bo jest, bo super to wygląda. O, to już tak się kończy. That's all you need to know. Także myślę, że to wygląda o wiele atrakcyjniej niż ten stary kolor. O, o, trochę pencils, ale myślę, że więcej pencils jeszcze takich jakichś skanów i jakichś takich, o, tu trochę przykładów ze starych reprodukcji. Myślę, że więcej tego jest nawet tutaj. Ten to wydanie też jest fajne. Kupiłem je już dawno, też nie miałem czasu przeczytać, ale, ale tu jest dużo tego, też dużo tych takich pencils. Też ciekawe, jak to wyglądało. Nie wiem, jak on to tu kseroksy robił, zanim poinkował. O, też fajnie, fajnie to wygląda. No dobra, polecam serdecznie. Dałem za to chyba ze sto trzydzieści złotych na Amazon. W ogóle super wydane pieniądze. Jest parę innych wydań, na które też się czaję z tej serii. Widziałem Romitę, widziałem Gila Kane'a, e, także warto na pewno po to sięgnąć. Polecam. David Mazzucchelli's Daredevil Born Again, Artisan Edition. Takie budżetowe wydania, ale naprawdę niewiele tracące w porównaniu z tymi wielkimi wydaniami e, oversized. Polecam. Dzięki za obejrzenie i miłego dnia. Trzymajcie się. Miłego komiksowego weekendu.